50 do nawet kilku tysięcy złotych. No ale myślę, że średnio to by wychodziło gdzieś około 200-300 złotych.
Po to, by na moment rozświetlić niebo.
Te 15 minut, które jest na niebie po północy, to daje niesamowity efekt.
Ale też niesamowite niebezpieczeństwo, najlepiej widoczne na szpitalnych oddziałach ratunkowych.
Moc tych środków, które są dostępne, jest na tyle duża, że może spowodować po prostu rozerwanie dłoni.
Po prostu wyglądało, jakby mi się skóra stopiła.
To nie wina rakiet, petard, tylko jak widać, pozornie bezpiecznych, zimnych ogni.
One były nieprawidłowo olepione, czyli ten drut na dole, za który ja powinnam trzymać, on też miał tą substancję, która się pali.
Ale chyba dla zwierząt jest to najtrudniejszy moment. Przez wyjątkowo czuły słuch po prostu cierpią.
Jest bardzo czujny, więc każdy szmer zazwyczaj na dworzu go denerwuje i irytuje. I jak słyszy burzę czy fajerwerki, no to jest zdenerwowany.
Strach dotyczy zarówno zwierząt domowych, jak i tych dzikich.
Bardzo źle znoszą ten czas, o czym świadczą truchła znajdowane właśnie po nocy sylwestrowej.
Sylwester i Nowy Rok to jedyne okazje, gdy bez pozwolenia można korzystać z fajerwerków. Tylko trzeźwi dorośli.
Niedozwolona jest sprzedaż tych materiałów pirotechnicznych osobom nieletnim. Za złamanie tego zakazu grozi nawet do 2 lat pozbawienia wolności.
Puszczanie pieniędzy z dymem i narażanie zdrowia swojego i innych. Tak mówią przeciwnicy. Z drugiej strony to tradycja dająca ogromną radość. Ważne jednak, by tworząc niezapomniane chwile, nie zapomnieć o zdrowym rozsądku i bezpieczeństwie. Artur Kasprzycki, 19:30.
A 19:30 to program, który tworzymy dla Państwa i dziś to Państwu chcemy podziękować. Od 6 dni, czyli od naszego pierwszego spotkania, 19:30 jest najchętniej oglądanym programem informacyjnym w Polsce. Dziękujemy za Państwa zaufanie. Z danych Nielsena wynika, że pierwszych 6 wydań naszego serwisu 19:30 w TVP1, a także TVP Polonia obejrzało średnio 2 740 000 widzów. W tym samym czasie Fakty TVN śledziły 2 350 000 osób, a wydarzenia Polsatu 1 950 000. Bardzo dziękujemy i polecamy się codziennie o 19:30. Do Państwa domów wrócił kanał informacyjny Telewizji Polskiej TVP Info. W Państwa imieniu będziemy informować, zadawać pytania i komentować najważniejsze wydarzenia w Polsce i na świecie.
A skoro obiecałam, że w Państwa imieniu będziemy zadawać ważne pytania i mówić o tym, co ważnego wydarzyło się w Polsce i na świecie, to dziś nie sposób nie zapytać o to, co wydarzyło się w pobliżu polsko-ukraińskiej granicy. O tym, co się wydarzyło i jakie wnioski możemy z tego wyciągać, będę rozmawiała z Państwa i moim gościem, generał Waldemar Skrzypczak, były dowódca Wojsk Lądowych. Dobry wieczór.
Witam Panią, dobry wieczór, witam Państwa, dobry wieczór.
Bardzo dziękuję za to spotkanie. Dzień pełen informacji.
Wielki zaszczyt.
Rano otrzymaliśmy te o niezidentyfikowanym obiekcie na polskim niebie. Po południu usłyszeliśmy nieco więcej, między innymi o tym, że to prawdopodobnie rosyjska rakieta, która przez kilka minut była w polskiej przestrzeni powietrznej, po czym z niej wyleciała. Co wiemy na ten moment, co jest pewne, a co z pewnością wymaga wyjaśnień?
Pewne jest to, że rakieta była i wleciała w naszą przestrzeń powietrzną, że była monitorowana, była obserwowana i że wyleciała z naszej przestrzeni powietrznej. Jest to zagadka dlatego, że tego typu rakiety raczej to nie są rakiety, które wykonują jakieś misje inteligentne. Jest to rakieta, która w zasadzie już była prawdopodobnie po wykonaniu zadania nad Ukrainą. Przy czym trzeba zwrócić uwagę na jedną rzecz znamienną w tym wszystkim. Nie mówi się o tym, że Rosjanie do tej operacji, którą prowadzą w tej chwili nad Ukrainę, wystrzeliwując często kilkaset rakiet nocami do miast ukraińskich, do infrastruktury krytycznej Ukrainy po to, żeby ją zdemolować, to ta operacja była przygotowana od dłuższego czasu i o tym wszyscy mówili bardzo głośno, więc był to czas na to, żeby przygotować się, żeby zapobiec tego typu niespodziankom, które polegały na tym, że rakieta wlatuje i wylatuje. Jest to zagadką, na którą chyba wojskowi nie znają odpowiedzi. Ja też nie jestem w stanie powiedzieć Państwu, dlaczego tak się wydarzyło, że rakieta wleciała i wyleciała, choć dla mnie zagadką jest to, że ta rakieta była na terenie Polski kilka minut, pokonała 80 km w obie strony i w zasadzie poza tym, że ją monitorowano, nie zrobiono nic ponad to.
Proszę nam laikom spróbować wytłumaczyć, bo no właśnie na początku słyszeliśmy informację o tym, że trwają poszukiwania ewentualnie tego obiektu. Później, co z naszej perspektywy, no trudno się nie zgodzić, że jest informacją dobrą, że on już nie jest w polskiej przestrzeni powietrznej, ale jak to mogło wyglądać, jakby do którego momentu polskie służby, polskie wojsko mogło śledzić ruch tej rakiety?
Znaczy generalnie w momencie, kiedy była na dolocie do naszej granicy, już nasze systemy rozpoznawcze powinny tą rakietę rozpoznać i ją identyfikować. Potem jej przelot, z tego co wojskowi informują, monitorować przez okres kilku minut. Jest to czas na to, żeby podjąć stosowne reakcje, bo przecież funkcja systemu obrony powietrznej nie polega na obserwowaniu rakiety, tylko na niszczeniu zagrożeń, bo nikt nam nie da gwarancji, że ta rakieta nie była rakietą uzbrojoną w głowicę, która waży kilkaset kilo.
No właśnie, co wiemy na temat tej rakiety, oprócz tego, że to prawdopodobnie rosyjska rakieta? Czy cokolwiek więcej możemy powiedzieć?
Znaczy my na pewno się dowiemy od naszego rozpoznania, ponieważ rozpoznanie nie jest w stanie określić typu rakiety, natomiast wydaje się, że skoro wskazano, że rakieta wróciła na Ukrainę, to Ukraińcy albo ją zestrzelili, bo oni mają zdublowane systemy walki systemów powietrznych, lub spadła w Ukrainie, w związku z tym można od Ukraińców się dowiedzieć i pewnie trzeba pytać o to Ukraińców, jaka to była rakieta.
W tym miejscu żegnamy się z widzami telewizyjnej Jedynki, ale naszą rozmowę z panem generałem będziemy kontynuowali na antenie TVP Info. A z nami cały czas jest generał broni Waldemar Skrzypczak. Rozmawiamy o tym, co dziś rano wydarzyło się w pobliżu polsko-ukraińskiej granicy i co wiemy na ten moment. Wspomniał pan o tym, że to była sytuacja właściwie do przewidzenia. Między innymi na początku grudnia na portalu Defense24 mogliśmy znaleźć taką opinię. Tu zacytuję, jest bardzo prawdopodobne, że Rosjanie oszczędzali rakiety manewrujące, by w warunkach zimowych zaatakować ukraińską infrastrukturę energetyczną. Może więc się zdarzyć, że przez granicę z Polską znowu przelecą pociski. To dziś brzmi jak proroctwo tego, co się stało.
Dokładnie tak i to można było przewidzieć. O ile cywile mogą nie mieć świadomości tego, że ta operacja może tak właśnie wyglądać, że będą rakiety, które trafią i też w obszar przestrzeni powietrznej Polski, to wojskowi to powinni zawczasu przewidzieć, przegrupować siły i środki do tego, żeby tego typu zdarzeniom, jak miały miejsce wcześniej przecież w Przewodowie czy w Zamościu Bydgoszczu miały miejsce. W związku z tym nie wiem, czy zrobiono wszystko, żeby tego typu zdarzeniom zapobiec, a uważam, że warunki ku temu polskie siły zbrojne mają.
To jaka w pana ocenie powinna być ta reakcja, skoro, tak jak pan mówi, wiele wskazywało na to, że rzeczywiście rosyjskie działania takie mogą być, to jaka powinna być reakcja Polski, ale też sojuszniczej strony?
Prognozując rozwój sytuacji za wschodnią granicą, czyli przewidując to, że będą latały setki rakiet nad Ukrainą na całej głębokości od wschodniej do zachodniej granicy, to byłoby koniecznością podnieść poziom zdolności, poziom gotowości bojowej polskich sił zbrojnych, jeżeli chodzi o obronę powietrzną, jednocześnie nakłonić naszych sojuszników na to, żeby się zaangażowali w osłonę naszej wschodniej granicy, bo przecież nasza wschodnia granica, nasza przestrzeń powietrzna jest narażona na tego typu wydarzenia, tym bardziej, że mamy w tym doświadczenia i były przecież w tych doświadczeniach ofiary w ludziach. A zatem uważam, że kluczową sprawą to jest podniesienie poziomu zdolności bojowej wojsk, wyprowadzenie wojsk do rejonów które pozwolą monitorować i reagować, nawet jakby trzeba było to ogniowo. I kwestia ostatnia to sprawa decyzyjności. Uważam, że my mamy problem od początku, od czasu jak rakiety do Polski przylatują, problem z decyzyjnością, czyli nie ma możliwości albo nie ma takiego elementu w systemie dowodzenia, który takie decyzje mógłby podejmować, żeby skutecznie zwalczać tego typu rakiety. Tym bardziej, że my nie wiemy, czy ta rakieta była nosicielem głowicy bojowej 600 kg, czy to była rakieta, która wleciała już po wykonaniu zadania omyłkowo na teren Polski i wyleciała z Polski.
To są pytania, na które w jakimś bliżej określonym czasie my możemy poznać odpowiedź, bo słyszymy, że prace w tym miejscu czy w tej okolicy cały czas trwają, że tam wojsko ten teren przeszukuje. Czy jakieś ślady, jakieś elementy taka rakieta mogła zostawić? Kiedy moglibyśmy spodziewać się pełnych informacji?
Znaczy to już jest moim zdaniem sprawa wtórna, czy tą rakietę znajdziemy, czy nie. Faktem jest, że ona się pojawiła. Natomiast dla mnie kluczową sprawą jest to, czy my byliśmy na to przygotowani. Czy wszystkie systemy, które powinny zadziałać, zadziałały sprawnie, czy te systemy, które odpowiadają za przestrzeń powietrzną, były w najwyższym poziomie gotowości bojowej wtedy, kiedy wczoraj wieczorem, wczoraj w nocy zaczęły rakiety rosyjskie uderzać na obiekty w Ukrainie.
To była, tu dodajmy, wyjątkowo ciężka noc dla Ukraińców i atak taki, jakiego nie doświadczyli od miesięcy. No i my także tego konsekwencje odczuwamy, ale o samej Ukrainie jeszcze zaraz chciałabym z panem porozmawiać. Natomiast tak jak pan wspomniał, to jest kolejny taki przypadek, bo i mamy tragiczny w skutkach incydent w Przewodowie i rakietę pod Bydgoszczą, która właściwie po miesiącach i to zupełnie przypadkiem została odnaleziona. To jak pan dzisiaj ocenia reakcję? Czy rządzący wyciągnęli wnioski także z tamtych poprzednich wydarzeń?
Nie, <clears throat> to znaczy propaganda, którą nam serwowali politycy, mówiła o tym, że nasze systemy są jednymi z najlepszych na świecie. Wydano na te systemy dziesiątki miliardów złotych. Okazuje się po poprzednich przypadkach i po tym też, że te systemy nie działają. Że wydaliśmy ogromne pieniądze, te systemy nie są kompatybilne chyba z systemami natowskimi, skoro nie działają wspólnie i wydaje się, że propaganda nie przysłoni się albo tego, że systemy są nieskuteczne i nie są jeszcze gotowe, może nie tyle nieskuteczne, są niegotowe, ponieważ przygotowanie takiego systemu to są miesiące pracy, załóg, obsług, które się do wykorzystania tych systemów przygotowują. A druga sprawa to jest to, żeby, jeszcze raz podkreślam to, sprawdzić, czy w tym łańcuchu dowodzenia wszyscy dowódcy wypełnili swoje zadania, przygotowując, podnosząc poziom gotowości systemów.
Z drugiej strony dziś po posiedzeniu Biura Bezpieczeństwa Narodowego, bo takie odbyło się z udziałem prezydenta, wicepremiera, szefa MON-u, a także szefów służb, dowódca operacyjny rodzajów sił zbrojnych przekazał, że systemy, które są w jego dyspozycji, zadziałały. Całość toru lotu obiektu na terytorium Polski była śledzona w systemie radiolokacyjnym.
Powiem kolokwialnie po tym, jak mówią cywile, oglądali cały czas tą rakietę, jak latała na tereny Polski i nie zrobiono nic, nie ma żadnego działania jakiegokolwiek efektora, który by tą rakietę zniszczył, obezwładnił, cokolwiek nią zrobił. Działanie systemu obrony powietrznej nie polega na oglądaniu rakiety w locie, tylko na jej niszczeniu. Więc ja tylko zadaję pytanie, czy nasze systemy były gotowe do tego, żeby stosownie do zagrożenia zareagować.
A czy w pana ocenie powinno dojść do tak radykalnych reakcji jak zestrzelenie takiego obiektu? Bo pojawiają się takie głosy, jest to kolejna taka sytuacja. No, mieszkańcy, zwłaszcza tych wschodnich terenów, czują się w takich dniach szczególnie zagrożeni. Jaka powinna być ta reakcja? Czy mogłoby dojść do zestrzelenia takiego obiektu?
Wojskowi mają swoje procedury i nie jest w stanie żaden wojskowy, patrząc na rakietę na radarze, ocenić, czy ta rakieta ma głowicę bojową ciężką z ładunkiem wybuchowym, czy nie ma. W związku z tym taką rakietę się powinno niszczyć w powietrzu, a nie na ziemi, bo jeżeli rakieta doleci do ziemi, może siać śmierć i zniszczenie. Nie wiem, jakimi procedurami się ci panowie posługują w tej chwili, ale moim zdaniem misją tego systemu to jest zwalczanie środków napadu powietrznego w powietrzu. Jeżeli go widzą, to to jest zawsze cel dla nich. Moim zdaniem tutaj nie zadziałał proces decyzyjny i uważam, że jeżeli pan premier ma zamiar wdrożyć temat, a uważam, że powinni wojskowi wyjaśnić panu premierowi wszystkie aspekty tego, co się wydarzyło, łącznie z tym, gdzie system zadziałał, gdzie system nie zadziałał, bo podkreślam, samo monitorowanie rakiety to jest tylko oglądanie tak jak czegokolwiek w cyrku. To nie to. To nie tędy droga, nie tędy droga do zapewnienia nam bezpieczeństwa i poczucia bezpieczeństwa przez obywateli, bo przecież obywatele oczekują tego, że kładąc takie pieniądze na stół, na systemy obrony powietrznej, oczekują, że te systemy mają zapewnić mu bezpieczeństwo.
Jaka powinna być reakcja względem Rosji? Reakcja Polski i reakcja sojuszników?
Znaczy generalnie w przypadku, gdy będzie to potwierdzone, że jest to rakieta rosyjska, powinny być stosowne działania dyplomatyczne, noty protestacyjne, dyplomatyczne i to jest w dyplomacji powszechnie przyjęte stanowisko, że strona, która doświadczyła tego, tak jak Polska, wystosowuje notę protestacyjną ze strony tej, która jest właścicielem tej rakiety. Rosjanie oczywiście to przyjmą, ewentualnie przeproszą, chociaż ich trudno to posądzić, żeby chcieli przeprosić, ale faktem jest, że działania dyplomacja podjąć powinna.
A w pana ocenie oczywiście jasnym jest, że wiele rzeczy w tej sprawie wymaga jeszcze wyjaśnienia, potwierdzenia, sprawdzenia. Ale w pana ocenie bliższy byłby taki scenariusz, że pojawienie się takiej rakiety na terytorium Polski, na polskim niebie, to jest bardziej przypadkowe działanie, czy na przykład prowokacja i testowanie reakcji sojuszniczych?
Skłaniał się bym ku przypadkowemu wlotowi rakiety na teren Polski przy tej mnogości rakiet, które Dzisiejszej nocy latały nad Ukrainą zarówno rosyjskimi, tymi atakującymi, jak i ukraińskimi, które broniły przestrzeni powietrznej Ukrainy, a Ukraińcy mają systemy swojej obrony powietrznej zdublowane w zakresie i rozpoznania, i efektorów, czyli możliwości zwalczania. W związku z tym mogło się wszystko zdarzyć i dlatego też skłaniam się ku temu, że był to przypadkowy lot rakiety.
Słyszymy zapewnienia ze strony władzy, że ta sytuacja jest pod kontrolą. Będzie oczywiście wyjaśniana. Proste pytanie zadają sobie przede wszystkim mieszkańcy tych rejonów przygranicznych. Na ile mogą czuć się bezpieczni przy tak zintensyfikowanych także w ostatnim czasie działaniach Rosjan?
Będą na tyle bezpieczni, na ile nasze systemy będą reagowały. My nie możemy się godzić na to, tak jak było to do tej pory, że 3 razy spada rakieta w Polsce i na dobrą sprawę poza notą protestacyjną nic więcej zrobić nie możemy. Jeżeli my nie możemy, poprośmy NATO wobec tego, żeby NATO nas wsparło swoimi systemami, tak jak to NATO wspiera systemami Ukrainy. Podkreślam, uczmy się od Ukrainy, jak budować ochronę przestrzeni powietrznej, jak budować obronę powietrzną. Ukraińcy to zdublowali, mają systemy, które mają poziom efektywności 90%. To jest niespotykany poziom efektywności. Warto by było, żebyśmy po takie wzorce od Ukraińców sięgnęli. Tym bardziej, że jesteśmy w strefie przyfrontowej, jesteśmy narażeni na tego typu wydarzenia.
Zatrzymajmy się na moment, panie generale, przy sytuacji za naszą wschodnią granicą w Ukrainie. Tak jak wspomnieliśmy, to jest wyjątkowo trudna noc dla Ukraińców, ale to jest w ogóle wyjątkowo trudny czas. To już niemal 2 lata takiej pełnoskalowej rosyjskiej agresji. Dlaczego zmasowane ataki akurat teraz? Jak widzi pan perspektywę tego najbliższego czasu i najbliższej zimy na froncie?
Rosjanie prowadzą dwie ofensywy. Oni te ofensywy zapowiadali poprzez przygotowania, jakie prowadzili, jeżeli chodzi o armię lądową i te środki, które w tej chwili wykonują te uderzenia na infrastrukturę krytyczną. Dwie ofensywy. Jedna jest lądową ofensywą na wschodzie Ukrainy, druga ofensywa to jest ta ofensywa powietrzna, która ma na celu sparaliżowanie funkcjonowania państwa od zachodniej do wschodniej granicy, czyli uderzenia na aglomeracje miejskie, na ośrodki miejskie, na infrastrukturę krytyczną, tak aby sparaliżować Ukraińcom możliwości do funkcjonowania, do normalnego życia, do przetrwania zimy. Natomiast na froncie wschodnim Ukraińcy od w zasadzie, przepraszam, Rosjanie od początku grudnia prowadzą ofensywę na kilku kierunkach jednocześnie, wypierając sukcesywnie wojska ukraińskie z niektórych pozycji. Ukraińcy przeszli do strategicznej operacji obronnej i musieli przejść, dlatego że przewaga, jaką w tej chwili mają Rosjanie, pozwala Rosjanom prowadzić operacje zaczepne, może nie wielkoskalowe, ale na pewno na wybranych kierunkach i to operacje skuteczne. W związku z tym przed Ukraińcami strategiczna operacja obronna, obrona za wszelką cenę, wykrwawianie armii rosyjskiej, wyczerpywanie jej zdolności tak, aby obrona ukraińska przetrwała.
Ogromne były oczekiwania względem kontrofensywy ukraińskiej, najpierw długo zapowiadana. Jak pan ocenia jej przebieg?
Mówiłem o tym od grudnia ubiegłego roku, że Rosjanie bardzo mocno minują kierunek zaporowski. I to jest głównym problemem, z którym zetknęli się Ukraińcy, ponieważ uderzyli Ukraińcy na najsilniejszą obronę rosyjskiej obrony. Na kierunku zaporowskim Rosjanie mieli najsilniejszą obronę. Ukraińcy w czerwcu tam uderzyli, choć wydawało się, że to nie będzie ten kierunek z uwagi właśnie na trwałość tej obrony. To jest porażka i dla mnie jest to zagadka tej wojny. Dlaczego Ukraińcy uderzyli na najsilniejszą obronę armii rosyjskiej na całym froncie? I to, na tą zagadkę chyba, na wyjaśnienie tej zagadki będziemy musieli poczekać, natomiast jest to porażka na pewno i w tej chwili zdolności ofensywnych Ukraińcy nie mają.
Bardzo krótko na koniec, choć to może naiwne pytanie, ale jednak gdzieś się sobie stawiamy, czy rok 2024 to jest jakakolwiek perspektywa na zakończenie tego konfliktu?
Na polu bitwy mam nadzieję, że nie, dlatego że wierzę w to, że Ukraińcy się obronią i zatrzymają ofensywę armii rosyjskiej. Natomiast moim zdaniem zakończenie wojny nastąpi przez zatrzymanie działań wojennych, przez zawieszenie broni i rozdzielenie wojsk, ponieważ innej drogi w tej chwili nie ma, bo w pokój między Rosją a Ukrainą nie wierzę.
Bardzo dziękuję. Generał broni Waldemar Skrzypczak, były dowódca wojsk lądowych, był Państwa i moim gościem o tym, co wydarzyło się w pobliżu polsko-ukraińskiej granicy.
Dziękuję.
Wciąż wiele pytań i odpowiedzi, na które czekamy, ale ten najświeższy komentarz za niego. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Spokojnego wieczoru.
Dziękuję bardzo.
Masz cukrzycę? Często zastanawiasz się, jak to, co jesz, wpływa na twój poziom cukru? Z Freestyle Libre 2 łatwo.
Ja nazywam się Jarosław Kulczycki. Jest mi bardzo miło zaprosić Państwa do TVP Info. Przez ostatnich 8 lat istniał kanał telewizyjny o takiej nazwie, jednak ze swoim pierwowzorem i zasadami rzetelności dziennikarskiej nie miał wiele wspólnego. To się zmieni. Osobiście gwarantuję Państwu, że w telewizji polskiej w ogóle, a w telewizji w TVP Info i programach informacyjnych TVP w szczególności będziemy dawali głos wszystkim stronom sporu politycznego czy społecznego. Będziemy dochowywali zasad rzetelności i bezstronności. Będziemy na nowo budowali polską telewizję publiczną. Inaczej niż napisał pewien poeta, wierzymy bowiem, że co się podzieliło, to się może skleić. Polacy są razem i muszą być razem, bo świat stał się niebezpieczny. Dziś chcieliśmy zacząć od dyskusji na temat mediów publicznych, jednak wojna zmieniła te plany. Dziś rano rosyjska rakieta wtargnęła.
Koniec. Zupełnie podsumowując, jeśli ja powiem słowo polityka, a pani dopowie słowo dziecko, czy to powinno się stykać?
Generalnie oczywiście zmiany prawne są związane z polityką, tak? No bo decyzje o tym, czy jakiś akt prawny zostanie uchwalony, czy nie, no to nie malujmy trawy na zielono, decydują o tym politycy.
Dziękuję bardzo. Nie malujmy trawy na zielono.
Dobrze.
A już za chwilę na antenie programu Pierwszego Telewizji Polskiej orędzie noworoczne premiera Donalda Tuska. Dziękuję za spotkanie. Do zobaczenia.
Drodzy Państwo, powoli żegnamy rok 2023. Co to był za rok? W historii Polski zapisze się jako czas przełomu. Chcę Wam za ten rok bardzo podziękować. Był trudny, pełen wielkich emocji, sporów, ale też obywatelskiego przebudzenia i triumfu demokracji. Udało nam się pobić rekord wyborczej frekwencji. Mijające miesiące nauczyły nas, że niemożliwe staje się możliwe. I oto dziś ja w telewizji publicznej, już jako premier Rzeczpospolitej, mogę powtórzyć przed wami ślubowanie, które złożyłem podczas Marszu Miliona Serc. Zwyciężymy, to już się stało. Rozliczymy zło, to już się dzieje. Naprawimy krzywdy, to też już zaczynamy i najważniejsze, pojednamy. Wiem, że pojednanie będzie prawdopodobnie najtrudniejszym zadaniem, ale wierzę, że i tym razem niemożliwe stanie się możliwe. Wierzę, że Polacy odrodzą się jako jedna wspólnota, jako wielki, silny naród. I nie spocznę, póki to się nie stanie. Polska to kraj cudów i wspaniałych ludzi. Gdybyście tylko mogli usłyszeć te wszystkie komplementy, zachwyty nad Polakami i ich mądrością, jakie słyszałem od przywódców państw i globalnych autorytetów. Ja miałem przyjemność tego słuchać przy okazji odbierania gratulacji, ale to wielkie uznanie jest dla każdej i każdego z was. To wy w 2023 roku zadziwiliście świat. To dzięki wam popłynęła z Polski nadzieja dla wszystkich ludzi pragnących wolności. Możemy być dumni i bardzo wam za to dziękuję. Wszystkim nam marzy się normalność, zgoda i pewność jutra. To zadanie na nadchodzący rok. Postawimy sprawy z głowy na nogi. Zaufamy znowu nauce i ekspertom i zdrowemu rozsądkowi. W polityce międzynarodowej odbudujemy naszą pozycję i znaczenie. Kłótnie z sojusznikami zastąpimy twardą, ale przyjazną rozmową o naszych interesach i szukaniem tego, co wspólne. W tych niebezpiecznych czasach Polska nie będzie już samotna. A że są niebezpieczne, potwierdziło się choćby wczoraj, kiedy naruszona została nasza przestrzeń powietrzna. Dlatego tak ważne jest dziś mówić prawdę i tylko prawdę. Przywrócimy słowom ich prawdziwe znaczenie, a patriotyzm nigdy już nie będzie zasłoną dla nieuczciwości czy zwykłego złodziejstwa.
Będziemy ze sobą uczciwie i z szacunkiem rozmawiać. To wam gwarantuję. Nasza ojczyzna odrodzi się jako nowoczesne, silne państwo. Wasze państwo. Państwo pracujące dla każdej i każdego z was. Bo ono należy do was i tylko do was. Jutro bawmy się i zapomnijmy choćby na chwilę o codziennych troskach. A od poniedziałku, znaczy od wtorku, no właściwie większość z was od środy, ale bierzmy się tak czy inaczej wszyscy do wspólnej pracy, żebyśmy za rok uznali, że 2024 był dla nas wszystkich, dla Polski, rokiem szczęśliwym i bezpiecznym, rokiem dostatku i pojednania. Szczęśliwej Polski już czas. Tego nam wszystkim serdecznie życzę.
Halina Jędrusik.